W naszych wiadomościach między innymi o mszach dziękczynnych za pontyfikat Benedykta szesnastego, igrzyskach abstynentów w Brennej, rekolekcjach z ojcem Szustakiem, a także o wykładach o tak zwanej mszy trydenckiej. Msze święte dziękczynne za pontyfikat Benedykta szesnastego odbywać się będą dwudziestego ósmego lutego w parafiach diecezji bielsko-żywieckiej. Ustępującego z papieskiego urzędu Ojca Świętego pożegna też o dwudziestej uroczyste bicie dzwonów w podbeskidzkich świątyniach. W przesłanych dla parafii normach liturgicznych wikariusz generalny diecezji biskup Piotr Greger zaleca, by w ostatnich dniach pontyfikatu sprawowane były we wspólnotach parafialnych, kaplicach i domach zakonnych msze święte dziękczynne za Piotrową posługę ustępującego papieża. jedenastego lutego Benedykt szesnasty ogłosił, że ustąpi z urzędu papieskiego. Rozważywszy powielokroć rzecz w sumieniu przed Bogiem, zyskałem pewność, że z powodu podeszłego wieku moje siły nie są już wystarczające, aby w sposób należyty sprawować posługę Piotrową, powiedział papież do uczestników konsystorza w sprawie kanonizacji grupy błogosławionych. dwieście sześćdziesiąty piąty następca świętego Piotra, który szesnastego kwietnia bieżącego roku skończy osiemdziesiąt sześć lat, ostatecznie złoży swój urząd dwudziestego ósmego lutego o godzinie dwudziestej. Wieść o rezygnacji poruszyła cały świat. Obecny na konsystorzu dziekan Kolegium Kardynalskiego kardynał Angelo Sodano po odczytaniu po łacinie przez papieża oświadczenia powiedział: niczym grom z jasnego nieba zabrzmiało w tej sali twoje emocjonujące przesłanie. Po raz pierwszy od ponad siedmiuset lat następca świętego Piotra sam z własnej woli zrezygnował z papieskiego urzędu.
Prawie dwustu zawodników wzięło udział dwudziestego czwartego lutego w piętnastych zimowych Igrzyskach Abstynentów w Brennej. Wśród zawodników byli abstynenci, ich rodziny, a także osoby, które modlitwą i obecnością wspierają alkoholików walczących z nałogiem. Wszyscy próbowali swych sił w zimowych konkurencjach na stoku narciarskim pod Starym Groniem. Zawody rozpoczęły się jak zwykle od koncelebrowanej mszy świętej w kościele pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Brennej Centrum. Kilkadziesiąt dorosłych osób zapisało się do specjalnej księgi, deklarując czasowe powstrzymywanie się od spożywania alkoholu. Po liturgii uczestnicy w różnych kategoriach wiekowych rywalizowali w sportach zimowych. Odbyły się takie konkurencje jak slalom gigant, zjazd na byle czym, cross na jabłuszkach. Przeprowadzono także konkursy rzeźby śniegowej oraz rzutu śnieżką do celu. Na koniec rozdano pamiątkowe medale i dyplomy dla wszystkich, którzy zmarzli i zgłodnieli. Na stoku czekała gorąca zupa.
Chciałam księdza poprosić o refleksję jako pomysłodawcę, jako inicjatora.
Pani Kasia pięknie.
Cieszę się bardzo, że to tak pani nazywa.
dwadzieścia dziewięć zero cztery, pierwsze miejsce.
Rzeczywiście zaczęło się w Kamesznicy, mojej parafii, kiedy był czynny jeszcze wtedy wyciąg, on potem upadł.
Pani Kasia musi mieć dobrego trenera. sto pięćdziesiąt dziewięć Ala Kotwicz.
Był czas, kiedy nie było śniegu w ogóle, ale igrzyska się odbyły. Potem był jakiś czas w Szczyrku, no i już po raz trzeci w Brennej.
Pani Ala, rocznik siedemdziesiąty trzeci.
I za każdym razem okazuje się, że wspaniałe jest to miejsce i bardzo dużo ludzi sprzyjających, przede wszystkim pani wójt, ksiądz proboszcz w kościele i jakiś taki klimat. No i stok jest przygotowany wspaniały, wszystko, bramki, no można liczyć czas. No jest po prostu idealnie i sam już to powiedziałem, że Brenna urasta do takiego genius loci dla tej sprawy i oni są dumni z tego i to jest największa radość.
Spokojnie, powolutku, pani Alu, podnosimy się.
No i są także dumni i radośni ci, którzy startują w tych, tych różnych dyscyplinach. No jest to piękna sprawa, zabawa. Tak jak pani zaznaczyła na początku, yy, można mówić mały jubileusz, niby mały, ale już duży, bo tak jak oni lata yy, trzeźwienia, abstynencji nie liczą na lata, miesiące, nawet liczą na dni.
Dziękujemy pani Alu. Minuta zero trzy zero osiem. Proszę Państwa, tym samym na razie tą kategorię zamykamy, choć tam jednej osoby brakuje.
Dla nich jest ważny każdy dzień i żyją y, maksymą dziś nie, a jutro niech się dzieje co chce.
Ale cóż, takie życie. Pani z numerem sto pięćdziesiątym ósmym gdzieś nam wyparowała.
Dziś nie pije, dziś nie pije i, i z tego każdego dnia składają się potem miesiące, lata.
To było coś takiego, że chcieliśmy pokazać, że no, mimo abstynencji, że potrafimy jeździć na nartach i to dobrze, bo to było w kręgu właśnie dobrze jeżdżących na nartach. I że potrafimy, że jesteśmy normalni, o, bo tak byliśmy postrzegani jako, no, nie pijesz, nie palisz, to masz albo coś z głową, albo no, inne przytyki.
Kim są ci ludzie, którzy startują?
Panie
Więc są, są to dwie grupy, można powiedzieć. Jedna to jest grupa ludzi, która no, mając ogromne problemy alkoholowe, wyszła z tego i chce się spotykać, dzielić tą radością, nie wiem, życia i nie tylko z podobnymi ludźmi, którzy mieli przejścia. Druga, druga grupa to są ludzie, którzy sympatyzują z tym ruchem i tu już my w zasadzie oczekujemy jakiejś tam miesięcznej deklaracji abstynencji, która no, no nie powoduje jakiejś tam destabilizacji, nie wiem, współżycia rodzinnego, bo, bo ci ludzie jak umią korzystać z alkoholu, to, to prawdopodobnie nie będzie to nigdy stanowiło dla nich żadnego problemu. Ale ta miesięczna deklaracja pozwalająca na start w naszej imprezie jest jakimś wyrazem poparcia naszego ruchu i cieszymy się też z takich ludzi, bo nie chcemy się zamknąć tylko w środowisku alkoholików, bo też by to nie było dobre.
W ogóle czternasty raz uczestniczę w tych zawodach dla abstynentów.
W której kategorii bierze pan udział?
No, ja już jestem seniorem, czyli w tej najstarszej grupie, no i jest to slalom gigant.
Jest pan abstynentem.
Jestem abstynentem.
Co to oznacza?
To znaczy, że nie piję alkoholu.
Nigdy pan nie pił, czy podjął pan takie wezwanie, żeby zostać abstynentem?
Podjąłem takie wyzwanie, kiedyś piłem, później coraz więcej piłem, no a teraz nie piję.
Czy może pan powiedzieć nam chociażby tak pokrótce, jak to się stało, że udało się wyzwolić z tego nałogu i czy miało w tym znaczenie również to, że uprawia pan sport, bierze pan udział w takich mistrzostwach?
Ależ oczywiście, sport to moje całe życie, bo w ogóle zawodowo też zajmowałem się sportem. Jestem trenerem w tej chwili, uczę wychowania fizycznego i to mi również pomogło, ale przede wszystkim przyjaciele, przyjaciele, no i wiara w to, że, że mogę być szczęśliwy bez podpórek.
W jaki sposób wspiera pani sobą również całą tą inicjatywę, całą tą ideę, to również wspiera pani modlitwą osoby, które starają się wyjść z nałogu.
Tak. Tak, staram się po prostu, jeżeli tylko mam czas, kiedy mamy spotkania y, modlitewne y, w każdą środę, to właśnie na tych modlitwach y, wspieramy tych wszystkie osoby, które są uzależnione. I w ten sposób osoby, które nie piły, wzmacniają te osoby, które piły, że i pokazujemy, że da się żyć po prostu inaczej.
I tym przykładem jest po prostu startowanie w zawodach, uczestniczenie, a przede wszystkim wspieranie ich modlitwą, bo tego najbardziej potrzebują.
Czy miała Pani okazję w życiu doświadczyć tego, że moja modlitwa komuś bardzo pomogła?
E, tak, tak. I to znaczy nawet niejednokrotnie. Mam bardzo dużo takich osób, gdzie po prostu potrafiłam wymodlić, uprosić Pana Boga, żeby po prostu przestali pić, żeby przeszli na dobrą drogę.
I to się stało.
I to się stało, to się spełniło i to za to Panu Bogu bardzo dziękuję.
Organizatorzy niedzielnej imprezy promującej trzeźwy styl życia to Katolickie Towarzystwo Kulturalne w Bielsku-Białej oraz bielskie grupy A A. Igrzyska objęli patronatem ordynariusz bielsko-żywiecki biskup Tadeusz Rakoczy, diecezjalny duszpasterz do spraw trzeźwości ksiądz prałat Władysław Zązel oraz wójt gminy Brenna Iwona Szarek. Do poszukiwania odpowiedzi na pytanie, co to znaczy zapłonąć w życiu, zachęcał młodych ludzi znany dominikański kaznodzieja ojciec Adam Szustak, który dwudziestego czwartego lutego w Bielskiej Katedrze rozpoczął czterodniowe rekolekcje zatytułowane Placki z rodzynkami. Podczas wieczornej mszy świętej zakonnik zachęcał, by żyć pełnią życia i pomyśleć, jak będzie wyglądała nasza śmierć. Nawiązując do niedzielnego czytania Ewangelii o przemienieniu na górze Tabor, zakonnik wskazywał, że piękno, jakie jaśniało wtedy w Panu Jezusie, polegało na tym, że tam się objawił cały płomień tego, jak On kocha. Chrześcijaństwo to jest dobra nowina o tym, że da się w życiu płonąć, że da się w życiu przechodzić przez to, co jest nieudane i trudne, mówił kaznodzieja. Zakonnik podkreślał, że warto nauczyć się płonąć i znosić rzeczy trudne, gdyż na końcu okazuje się, że życie jest jak jedzenie placków z rodzynkami.
Sobie, że jest malutka wioska, z której wszyscy mężczyźni poszli na wojnę. I było ich, nie wiem, pięćdziesięciu. A przeciwników było siedemnaście tysięcy. I wszyscy, którzy zostali w wiosce, są przekonani, no, że to tyle ich widzieliśmy, nie? No bo skoro było ich pięćdziesięciu, a tamtych było siedemnaście tysięcy, to dosyć łatwo sobie wyobrazić, jak to się skończy. I siedzą wszyscy w swoich domach, żony, dzieci, starsi, którzy już nie mogli walczyć. Drzwi są pozamykane, nadziei nie ma, nie chce się żyć. I nagle do, do wioski przybiega jeden z tych pięćdziesięciu. Na ulicach nikogo nie ma, więc stoi na środku i drze się: wygraliśmy! Co się wtedy dzieje? No, ludzie wyglądają przez okno, co za wariat przyleciał, nie? Patrzą, a to Zenek, znamy go. To nasz. No chyba by taki głupi nie był, żeby takie rzeczy mówić. Potem po Zenku przychodzi drugi, przychodzi trzeci, przychodzi czwarty, przychodzi piąty, przychodzi szósty i wraca wszystkich pięćdziesięciu. Co się wtedy dzieje w wiosce? No przypuszczam, że będzie szaleństwo.
Ja myślę, że to jest dokładny obraz tego, co nam się tu dzieje. Tak się przyzwyczailiśmy do tego, że jest źle i że jest smutno i że jest beznadziejnie i że ten Kościół to jest jaki jest, że jak tu siedzicie, to dokładnie wyglądacie jak ta wioska, o której mówię, a ja wyglądam jak Zenek. Który przyleciał i powiedział, wygraliśmy. A my no.
Wielkopostne rekolekcje z ojcem Szustakiem zorganizowało Bielskie Duszpasterstwo Akademickie i młodzi ludzie z University Christian Outreach należący do Bielskiej Wspólnoty Miasto na Górze. Podczas kolejnych wieczorów w Bielskiej Katedrze celebrowane będą msze święte, prowadzone konferencje. Będzie także okazja do spowiedzi. Zaplanowano kawę i poczęstunek. Do lepszego i głębszego uczestnictwa we mszy świętej w nadzwyczajnej formie rytu rzymskiego mają zachęcić specjalne wykłady, które ruszyły w ubiegłym tygodniu w Bielsku Białej. Przez cały Wielki Post w każdy czwartek w jubileuszowym Centrum Caritas Diecezji Bielsko-Żywieckiej ksiądz doktor Grzegorz Klaja, który celebruje regularnie tak zwane msze trydenckie, będzie opowiadał między innymi o stroju liturgicznym kapłana, znaczeniu ołtarza i jego otoczenia, symbolice ciszy kanonu rzymskiego czy wymowie gestów, znaków i ceremonii. Ksiądz Klaja przypomina, że pierwszy cykl wykładów na temat nadzwyczajnej formy rytu rzymskiego odbył się kilka lat temu z wyraźnego polecenia ordynariusza, który chciałby w ten sposób przygotować grupę zainteresowanych diecezjan do uczestnictwa w starszej liturgii.
To okazało się bardzo ciekawym, dobrym doświadczeniem. Zintegrowało bardziej grupę tych, którzy chcą uczestniczyć we mszy. Pozwoliło odkryć bogactwo znaczeń tej starej liturgii. W zeszłym roku zorganizowano drugi cykl wykładów, który był troszeczkę poszerzony. Zaproszenia były otwarte, no i cieszyły się dosyć sporym zainteresowaniem. Na wykłady przychodziła grupa około czterdziestu osób.
Według czterdziestoczteroletniego duchownego obecna tematyka ma prowadzić do głębszego i lepszego zrozumienia starszej formy mszy świętej. Ksiądz Klaja przypomina, że sprawowanie mszy świętej w rycie nadzwyczajnym umożliwił wydany w dwa tysiące siódmym roku list apostolski motu proprio Benedykta szesnastego Summorum Pontificum. Podkreśla jednak, że pierwsze zezwolenia na odprawianie mszy świętej w dawnej formie wydał błogosławiony Jan Paweł drugi, publikując odpowiednie dokumenty najpierw w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, a następnie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. Zwraca też uwagę, że instrukcja papieskiej Komisji Ecclesia Dei zatytułowana Universae Ecclesiae z dwa tysiące jedenastego roku mówi o tej starszej formie liturgii jako o bogactwie, z którego wierni mogą korzystać.
Papież Benedykt szesnasty wypowiada bardzo ciekawą sentencję. Mówi, że wszystkim na dobre wyjdzie zachowanie bogactw liturgicznych Kościoła i to, co było święte i ważne dla minionych pokoleń, dla nas nagle nie może stać się czymś niebezpiecznym, groźnym, odrzuconym, lecz również ma stanowić wartość i ma być czymś świętym i ważnym.
Według badań z roku dwa tysiące dziesiątego przeprowadzonych w trzydziestu krajach świata msza święta trydencka sprawowana jest W tysiąc czterystu czterdziestu czterech miejscach, z czego w trzystu czterdziestu można z niej skorzystać także w dni powszednie. W trzystu trzynastu miejscach msza święta w języku łacińskim sprawowana jest w niedzielę, choć nieregularnie, a w trzystu dwudziestu czterech co niedziela, ale nie w godzinach dogodnych dla rodzin, czyli od dziewiątej do dwunastej. Wreszcie w czterystu sześćdziesięciu siedmiu miejscach msza święta trydencka sprawowana jest co niedzielę w godzinach dogodnych dla rodzin. Odświętnie ubrani w garniturach i pod krawatem uczniowie oraz w makijażu i na wysokich obcasach uczennice Technikum Mechaniczno-Elektrycznego w Kętach przypominają w każdy piątek Wielkiego Postu o skuteczności i znaczeniu postu oraz zachęcają do podejmowania tej formy modlitwy w intencji kogoś innego. Co tydzień w akcji zainicjowanej przez dwie katechetki i jednego księdza katechetę udział bierze około stu pięćdziesięciu osób, w tym także nauczyciele. Uczestnicy kęckiej akcji zwracają uwagę, że przywdzianie odświętnego stroju w czasie postu ma swoje uzasadnienie w nauczaniu Pana Jezusa, który mówił: kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy, którzy przybierają wygląd ponury. Ty zaś, kiedy pościsz, namaść sobie głowę i umyj twarz. Podczas tegorocznej wielkopostnej akcji jej uczestnicy otrzymali także woreczki z solą, przypominające, że być solą ziemi to starać się być chrześcijaninem naprawdę, kimś, kto jest dla rodzaju ludzkiego środkiem chroniącym przed zepsuciem, podobnie jak sól, która służy do konserwowania mięsa. Na reklamujących akcję plakatach rozwieszonych w kęckich szkołach widnieją pytania: jesteś solą ziemi? Czy nie utraciłeś smaku? Nie zwietrzałeś? Czy pomagasz innym być solą ziemi? To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Następne wiadomości już za tydzień. Tych wszystkich, którzy chcą skorzystać z rekolekcji, zapraszamy oczywiście do każdej parafii, bo każda parafia prowadzi jakieś rekolekcje, ale młodych i studentów zachęcamy szczególnie do katedry Świętego Mikołaja w Bielsku Białej, gdzie rekolekcje do dwudziestego siódmego prowadzi ojciec Adam Szustak, a w kościele Świętego Jana Chrzciciela w Komorowicach są również rekolekcje pod tytułem Wielkopostne Dni Ewangelizacji.